Dziękuję bardzo każdej osobie, która wsparła mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Krysi z kanału o książkach, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Mirkowi Burnejko, Jarkowi Makowskiemu, Wiktorii Tolarczyk, Miszkowi Remiszkowi, Jackowi Cisielskiemu, Patrykowi Zalewskiemu i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim, trzymajcie się. Jakiś czas temu nagrałem film o autorach, w których pokładam spore nadzieje. To znaczy, to nie byli tacy autorzy, których pewnie na tym etapie mógłbym nazwać moimi absolutnie ulubionymi autorami, ale mam takie poczucie, że albo jest blisko do tego, albo no powiedzmy widzę duży potencjał w tych pisarzach i pisarkach. I dzisiaj nie będzie do końca film o moich ulubionych pisarzach per se, bo to jednak będzie trochę inna kategoria, będzie film o pisarzach automatycznych. To znaczy takich autorach i autorkach, których na tym etapie myślę, że mogę już powiedzieć, że kupuję w ciemno. Znaczy widzę książkę danego autora i mój poziom ciekawości albo zainteresowania, albo zaufania jest na tyle wysoki, że nie muszę nawet za bardzo czytać opisu, po prostu biorę i czytam. I to nie do końca właśnie oznacza, że to będą moi ulubieni pisarze, bo na przykład w dzisiejszym filmie nie będzie Stevena Eriksona. On też pisał książki poza Malazańską Księgą Poległych i chociażby ta książka science fiction Eriksona średnio mnie interesuje. Nie będzie też na przykład Stephena Kinga, bo szczerze mówiąc, pewnie to jest taki autor na pograniczu obecnie, aczkolwiek te moje plany, żeby przeczytać wszystkie książki Kinga, no zostały delikatnie wyhamowane. Trochę mniej mi się chce sięgać po nowe książki Kinga. I to nie jest spowodowane czymkolwiek konkretnym, po prostu tak mam. Dlatego dzisiaj będzie o tych autorach, których myślę, że będę kupował w ciemno. Zacznijmy sobie polsko. Jacek Dukaj. Jacek Dukaj stał się dla mnie takim autorem, mimo że ja się wypowiadam z pozycji kogoś, kto tylko <laughs> skończył dwie książki Dukaja i to ciągle nie jest bardzo łatwa <laughs> relacja, wiecie, pisarz-czytelnik. Bo zanim skończyłem cokolwiek Dukaja, to miałem z 5 podejść do lodu chyba i zawsze odpadałem bardzo szybko, ale jakieś 2 lata temu przeczytałem Extensę, która była fantastyczna. Rok temu skończyłem Inne pieśni i to jest książka, która jest spokojnie w moim top 3 książek science fiction kiedykolwiek. No i od wielu miesięcy jestem w trakcie Czarnych Oceanów, czyli takiego naprawdę mrocznego i twardego cyberpunku. Nie wiem, czy uda mi się skończyć tę książkę w tym roku, mam nadzieję. Wtedy utrzymałbym to tempo jednej książki Dukaja rocznie. Ale Dukaj pisze przerażająco ciężkie książki. To znaczy, wydaje mi się, że w ogóle spośród wszystkich autorów science fiction I jak ich czytałem, to Dukaj pisze najciężej, ale wydaje mi się, że dla mnie to jest taki wysiłek intelektualny, który akurat mnie pobudza. To nie jest ten poziom, czy ten typ trudności książki, który sprawia, że no mi się odechciewa kompletnie czytać. Tylko to jest ten typ trudności, który faktycznie jest wyzwaniem, ale równocześnie rodzi pewnego rodzaju fascynację. Jacek Dukaj, jeżeli chodzi o pisanie nowych książek, nie jest jakiś bardzo regularny, to nie jest, no nie wiem, Stephen King, że przynajmniej tę jedną książkę rocznie dostaniemy. I prawda jest taka, że ja dużo książek Dukaja mam. Mam Lód, mam Ekstensę, mam właśnie Czarne Oceany, Inne Pieśni, mam Perfekcyjną Doskonałość, Ksawras Wyżryn, Wroniec i Starość Aksolotla. Natomiast wydaje mi się, że każda inna książka Dukaja też mnie interesuje. Interesują mnie opowiadania z Króla Bólu. Nie wiem, czy w tym roku nie było przypadkiem tak, że ukazało się samodzielne wydanie nowelki właśnie z Króla Bólu. Podobnie trochę jak to było w przypadku Imperium Chmur, które pierwotnie było dołączone do antologii opowiadań Inne Światy, a bodajże w 2020 wyszło osobne wydanie. Jak mówię, chyba nie ma takiej książki Dukaja, która by mnie nie interesowała, plus jeżeli Jacek Dukaj coś faktycznie jeszcze napisze kiedyś, to pewnie też będę chciał to kupić, przeczytać, bo wydaje mi się, że jeżeli coś takiego zostanie zapowiedziane, to to będzie bardzo duże wydarzenie. I to będzie taka książka, wokół której będzie się bardzo dużo działo, więc ciężko to będzie zignorować. Definitywnie takim autorem dla mnie jest również Guy Gavriel Kay. Uważam, że na pewnym poziomie, na pewnych płaszczyznach to jest być może najlepszy pisarz fantasy, z jakim się zetknąłem. Na poziomie języka to jest czołówka, na poziomie światotwórstwa to jest czołówka, klimatu, fabuł, postaci. Ciężko mi znaleźć jakąś taką jedną wyraźną słabość Guya Gavriela Kaya. Ogromną siłą jego książek jest to, że to są bardzo często historie pojedyncze, które nie mają kontynuacji, co jest jakby nie było ewenementem na rynku fantasy, gdzie no, zazwyczaj mamy do czynienia z seriami. Wydaje mi się, że od pewnego czasu można zauważyć taką modę na dylogię, no ale ciągle to są dwie książki. A Guy Gavriel Kay tworzy świetne światy. Wydaje mi się, że w jakimś stopniu to jest też autor, który mnie przekonał do historycznego fantasy, to znaczy chociażby ta książka, którą czytam obecnie, czyli Lwy Al-Rasanu, to jest historia, która dzieje się w takiej fikcyjnej wersji XI-wiecznej Hiszpanii i bawi się świetnie. Problem Guya Gavriela Kaya jest taki, że nie ma za dużo książek jego wydanych w Polsce, a jeżeli już są, to trzeba szukać. To znaczy, no Tigany raczej nie dorwiecie tak po prostu. Wspomniane przeze mnie Lwy, no też raczej nie. Guya Gavriela Kaya w Polsce książek trochę się ukazało. Równocześnie to są często wydania sprzed kilkunastu lat. Bardzo mi się też podoba to, że Guy Gavriel Kay nie powiedzmy, nie pozostaje w obrębie jednej kultury, więc mamy książki, które są ala wikińskie, tutaj jak już powiedziałem, mamy średniowieczną wariację Hiszpanii, mamy z tego co kojarzę książki rozgrywające się w klimatach azjatyckich, także do wyboru, do koloru. Bardzo lubię jego książki, ja trochę rozumiem, wydaje mi się, dlaczego on może nie być aż tak popularny, to czy to nie jest autor, który pisze bardzo szybkie książki i nawet jeżeli tam dzieje się dużo, to one wydają się być nieśpieszne, wydaje mi się, że w pewnym stopniu przez to, jak prowadzona jest narracja i jakim bogatym językiem operuje Guy Gavriel Kay, a to nie jest jednak coś dla każdego. Tym niemniej jest we mnie duży szacunek do Guy Gavriel Kay. W ogóle wydaje mi się, że istnieje, chyba to też powiedziałem niedawno, że istnieje takie określenie, że Guy Gavriel Kay to jest taki trochę mentor dla wielu pisarzy fantasy, że to jest ulubiony pisarz fantasy twojego ulubionego pisarza fantasy. Ja to rozumiem, uważam, że z niektórymi kwestiami radzi sobie po profesorsku. Cormac McCarthy. Tutaj wydaje mi się, że możemy już mówić o autorze, który jest jednym z moich ulubionych. Wydaje mi się, że gdybym przeczytał jeszcze jedną książkę tego pana i ona by mi się bardzo spodobała, to spokojnie bym już go do czołówki mógł wrzucać. I tak przeczytałem dużo książek, mam wrażenie. On nie napisał jakoś bardzo dużo w swojej karierze pisarskiej. Wydaje mi się, że było ich 12. I przeczytałem na samym początku Drogę, która jest genialna i może w ogóle nagram o niej osobny film jakoś niedługo, bo to jest jedna z najbardziej... O kurde, w sumie mogę ją umieścić w tym moim filmie o najstraszniejszych książkowych horrorach, bo to jest przerażająca książka. To nie jest może horror per se, ale no, Droga jest przerażającą książką, absolutnie przerażającą. Potem był Krwawy Południk i to jest książka, która podobała mi się chyba jeszcze bardziej niż Droga. W ogóle myślę, że ona jest obecnie w mojej pierwszej dziesiątce moich ulubionych książek kiedykolwiek. Ona tak straszliwie mocno we mnie narasta i może sobie ją powtórzę jakoś w przyszłym roku, bo nie spodziewałem się, że aż tak bardzo ta książka ze mną zostanie. Potem był To nie jest kraj dla starych ludzi i to jest książka, która podobała mi się najmniej. Lubię ją, tym niemniej wolę film. No i potem przyszły dwa tomy trylogii Pogranicza, czyli Rącze Konie, które były bardzo dobre, i Przeprawa, która podobała mi się chyba jeszcze bardziej niż Rącze Konie. I mam parę innych książek McCarthy'ego. Mam dwie ostatnie jego książki, czyli Pasażer i Stella Maris. Mam trzeci tom trylogii Pogranicza. Natomiast duży problem to są te wczesne książki. To znaczy cztery pierwsze powieści McCarthy'ego nie są w zasadzie dostępne. I to jest Dziecię Boże, W ciemność, Sutri i Strażnik Sadu. I nie jestem przekonany, czy Literackie ma w planach dodrukować tę książkę. Natomiast jeżeli to się stanie, no to biegnę do księgarni albo zamawiam internetowo od razu. No bo oczywiście nowych książek McCarthy'ego nie kupię, bo sam autor zmarł mniej więcej półtora roku temu.
McCarthy'ego uwielbiam. Uwielbiam to, jak on ci potrafi historią dać w pysk i ten strzał nie wydaje się wymuszony. I on zostaje z tobą. Poza tym wiele jego książek to są westerny, nawet to nie jest Kraj dla starych ludzi. Myślę, że można określić jako taki neo-western, no współczesny western. A ja myślę, że odkryłem sobie miłość do książkowych westernów, bo do growych westernów i do filmowych westernów to miłość miałem od dawna, natomiast w przeciągu paru ostatnich miesięcy przekonałem się również do tych na papierze. Fantastyczny autor i to jest, wydaje mi się, takie w dużym stopniu uosobienie tego, co ja bardzo lubię w tej takiej twardej, mocnej prozie amerykańskiej. Oczywiście to nie jest autor, którego tak bezpośrednio bym porównywał do, no nie wiem, Steinbecka czy Faulknera. Może do Faulknera na jakimś poziomie trochę tak, ale on też jest bardzo konkretny, był to znaczy. I to mi się w jego książkach niesamowicie podoba. Następnie Gene Wolfe. Też autor, który myślę ma ogromną szansę wskoczyć do mojej czołówki. Natomiast tutaj pojawiają się inne problemy. Zaczynając od tych rzeczy pozytywnych, to to jest autor, myślę, z dość podobnej kategorii jak Dukaj. To znaczy, to jest taki autor, który pisze książki bardzo ciężkie, trudne, gęste, zawiłe, ale które są takim intelektualnym wyzwaniem, które mnie pobudza. I ja uważam, że to jest ogromna siła autora. Gene Wolfe może robi to nawet lepiej niż Dukaj, to znaczy robił to w taki sposób, który bardziej do mnie trafiał. Natomiast niestety w kontekście tego autora pojawia się inny problem, to znaczy z tego, co słyszałem, a słyszałem to już kilkukrotnie w różnych miejscach od różnych osób, ponoć wydawnictwo MAG nie jest zainteresowane wydawaniem kolejnych książek Wolfe'a, gdziekolwiek, kiedykolwiek. A z biznesowego punktu ja to rozumiem. Wydaje mi się, że Gene Wolfe to jest taki autor, którego trochę trudno reklamować i trochę trudno jest zachęcić czytelnika do kupna, a jeżeli już ten czytelnik kupi tę książkę i się za nią zabierze, to myślę, że jest ogromna szansa, że odpadnie, <laughs> że no, to będzie dla niego zbyt męczące i ciężkie. Dlatego jakaś tam moja dalsza przygoda z twórczością Wolfe'a to będzie szperanie po antykwariatach i szukanie starych wydań. Ja jestem gotowy to zrobić, bo jeżeli któraś z jego kolejnych serii, czy to jest Księga Krótkiego czy Długiego Słońca, dostarczą mi podobnych wrażeń, to warto, <laughs> to każde pieniądze warto na to wydać. A te serie już w Polsce wychodziły. Wydaje mi się, że zarówno jedną, jak i drugą serię wydało wydawnictwo MAG tak pod koniec lat 90. albo na początku lat 2000. Więc są te dwie serie, jest książka, która wyszła w Uczcie Wyobraźni, czyli Pokój. Jest chyba dylogia, która rozpoczyna się książką Żołnierz z mgły. To jest coś, co bardzo będę chciał przeczytać <laughs> i w co się będę próbował zaopatrzyć pewnie w niedalekiej przyszłości. Dlatego też zdaję sobie sprawę, że jakieś tam moje przyszłe literackie przygody z twórczością Gene'a Wolfe'a poprzedzone będą no, zapewne kosztownymi i długimi poszukiwaniami. No chyba, żebym chciał spirać jakąś książkę, ale wydaje mi się, że wolę najpierw jej poszukać. Tym niemniej Wolfe za każdym razem, jak zobaczę jakąś jego książkę i ona będzie w jakiejś rozsądnej cenie, to kupuję. Wielki to był autor. Absolutnie wielki.
Automatycznym pisarzem dla mnie jest też w dużym stopniu Bernard Cornwell. Ja jego książek przeczytałem naprawdę dużo, bo to jest jakieś 16, albo nawet więcej, nie pamiętam nigdy, ile Wojny Wikingów mają tomów. Natomiast Cornwell to jest taki autor, który pisze historical fiction, na którym ja się bawię dobrze. Znaczy nie było jeszcze książki Cornwella, na której ja bym się źle bawił, która by mi się tak totalnie nie podobała. Były książki lepsze i gorsze. Jasne, te gorsze raczej zawierały się w tej serii o Wikingach. Tam były takie dwa, może trzy tomy, które uznaję za no maksymalnie okej, ale ja ciągle uważam, że to są porządne, bardzo mięsiste, sprawnie napisane powieści, takie przygodowo-akcyjne, osadzone w jakimś tam odległym okresie. I pozostałe książki Cornwella, które tak uniwersalnie dostępne nie są, też brzmią jak dobra rozrywka. Czy to są książki o Sharpie dziejące się w trakcie wojen napoleońskich? Cornwell napisał też czworoksiąg, który mnie chyba w ogóle interesuje jeszcze bardziej niż Sharp i jeszcze bardziej niż to, co zostało wydane jakiś rok temu, czyli seria o Świętym Gralu. To jest coś, co się nazywa The Starbuck Chronicles i to jest czworoksiąg, który dzieje się w trakcie wojny secesyjnej. I uważam, że to jest niesamowicie ciekawy okres. Wydaje mi się, że ciężko będzie mi znaleźć teraz taką książkę Cornwella, o której bym powiedział, ok, ta jedna książka to jest arcydzieło. Najlepsza książka, jaką czytałem, nie wiem, w tym roku od lat. Wątpię. To nie jest, wydaje mi się, ten typ autora, który byłby w stanie zachwycić mnie jednym tomem w ramach jakiejś dużej historii. Natomiast te duże historie zwykle mi się bardzo podobają. Cornwell potrafi mnie zawsze wprowadzić w ten klimat, w te czasy i zaangażować mnie wystarczająco mocno, żebym ja się mógł wyłączyć i po prostu dobrze bawić, obserwując tę historię, którą on wymyślił. Wydaje mi się, że jeżeli ktoś lubi historical fiction i lubi mięsiste, krwawe, takie wiecie, trochę się boję używać tego określenia, bo ono może rodzić różne skojarzenia, ale takie wiecie, męskie historie, to to jest Cornwell. I mi ta mięsistość bardzo leży i myślę, że to nie jest coś, co autor zatraci w którejkolwiek serii. Na takim delikatnym pograniczu, powiedziałbym, znajduje się Haruki Murakami. Ciągle jest to dla mnie autor automatyczny, ciągle to jest autor, którego książki chcę kupować i czytać, mimo że to nie jest tak, że każda jego książka mnie zachwyca. Nawet jestem w stanie ryzykować ze zbiorami opowiadań, mimo że one mi się generalnie nie podobają. Uważam, że Murakami nie jest najlepszym autorem opowiadań. One zazwyczaj wypadają mdle, aczkolwiek tutaj też jestem w stanie ryzykować i próbować, bo być może znajdę ten jeden zbiór, który wypadnie naprawdę porządnie. Natomiast wydaje mi się, że to taka moja mieszana relacja z Murakami, to znaczy są książki, które absolutnie ubóstwiam, są książki, które są spoko i są książki, które były dla mnie raczej nijakie. To jest coś, co się pojawia dość często. Wydaje mi się, że kilkukrotnie trafiałem na takie opinie, że ludzie trochę nie wiedzą, czy to Murakami się zepsuł, czy to po prostu Murakami im przestał pasować. Natomiast ciągle chcę próbować. Wiem, że autor napisał, chyba w tym roku wydał, albo w zeszłym roku wydał książkę The City and Its Uncertain Walls.
I chciałbym, żeby to była jakaś taka ponownie szalona historia Murakamiego. W Polsce to jeszcze nie wyszło, no ale też pewnie wyjdzie, umówmy się. Wydaje mi się, że mimo tego, że Murakami jest autorem specyficznym, <laughs> jego książki mogą nie podpasować, to on się nie najgorzej sprzedaje. Teraz jeszcze niedawno pojawiły się te nowe wydania jego książek, które są bardzo ładne. Takie, myślę, przykuwające oko, więc pewnie też dużo osób kupi je właśnie ze względu na to. I wiecie, ja jestem w stanie ryzykować, chcę sprawdzić wszystkie inne jego książki i ja sobie zdaję sprawę, że to może być tak, że większość tych historii to będzie rozczarowanie. Że faktycznie Murakami jakby na tym etapie mojego życia już nie jest w stanie wywołać we mnie takich wrażeń, jak w przypadku, no nie wiem, Kafki nad morzem czy Kroniki Ptaka Nakręcacza. Ale tak jak mówię, to jest jeszcze ten moment, kiedy jestem w stanie po prostu ryzykować i kupować kolejne jego książki. Jeżeli bym się sparzył na kolejnych, no nie wiem, dwóch, to może bym zweryfikował to, co właśnie mówię. Tym niemniej nie sparzyłem się jeszcze aż tak mocno, więc na granicy, bo na granicy, ale Murakami jeszcze tutaj jest. Absolutnie nie mówię o książce Murakamiego Na południe od granicy, na zachód od słońca, tylko o granicy tego zestawienia, takiej metaforycznej granicy. Takim autorem też, myślę, jest dla mnie Michael Crichton. To znaczy, ja się jeszcze nie sparzyłem na żadnej książce Crichtona, a to mogłoby być możliwe ze względu na pewną rzecz, o której powiem za chwilę. To znaczy, ja też muszę powiedzieć, że jestem tam w jakimś stopniu zaskoczony. To znaczy, ja spodziewałem się, że w momencie, kiedy Vesper już faktycznie wyda te dwa tomy Parku Jurajskiego, czyli no Park Jurajski i Zaginiony Świat, no to będzie szło w Crichtona dalej. To znaczy, można wydawać książki tego autora. Vesper, wiecie, to jest jedno z tych wydawnictw, które ma rękę do ładnych wydań. Książki wydawnictwa Vesper są generalnie zawsze praktycznie bardzo ładnie, estetycznie wydane. Więc patrząc na to, jakie są trendy wśród czytelników i to, że czytelnicy niejednokrotnie kupują książki dlatego, że są ładne, to może by było zrobić to w ten sposób, plus te książki reklamować tym, że o, autor Parku Jurajskiego, nowa książka tego autora, czy nowa metaforycznie, no bo ponownie Michael Crichton nie żyje. A tu cisza. A już minął ponad rok od Zaginionego Światu, od wydania książki Zaginiony Świat. I uważam, że ogromną siłą Michaela Crichtona jest to, że to jest facet, który pisał bardzo różnorodne książki. Od faktycznie takich naukowych książek science fiction, przez historical fiction o napadzie na pociąg, historię ekspedycji, która wyrusza do dżungli, do lasu deszczowego w Kongo. Macie thrillery, macie właśnie ala horrory, mnóstwo różnych książek. I dlatego też Crichton mnie tak bardzo intryguje, bo macie nawet książkę piracką. W sensie no wydaną pośmiertnie, ale jednak.
Mnóstwo tego jest. A tu zero aktywności. I tak jak mówię, to mnie chyba najbardziej intryguje w Crichtonie, że to był bardzo różnorodny autor, jeżeli chodzi o to, jakie książki pisał. I dlatego wydaje mi się, że też do takiego momentu, w którym się jakoś mocniej nie sparzę, wtedy może zacznę rozważać <laughs> większą wstrzemięźliwość. Natomiast do momentu, w którym się nie sparzę, to Crichton i jakieś jego wznowienia w Polsce to będzie dla mnie taki bardzo oczywisty, automatyczny zakup. Radek Rak. Radek Rak, zawsze boję się to powiedzieć, bo też nie jestem taki do końca przekonany, ale no jest szansa, że to jest mój ulubiony polski autor. A jeżeli nie jest moim ulubionym polskim autorem, to na pewno jest w czołówce. Uwielbiam Aglę, uwielbiam Baśń o wężowym sercu. Mam jeszcze jedną książkę, ona się bodajże nazywa Czarne Niebo. Nie wiem, Radek Rak ma tak fantastyczne pomysły, ma tak fantastyczne pióro. Jego książki wydają się być tak niepowtarzalne, tak ciekawe, że we mnie jest naprawdę taka, powiedziałbym wręcz dziecięca ekscytacja tym, co wyobraźnia Radka Raka wytworzy w przyszłości. Oczywiście no wiemy, jaka następna będzie książka. To jest dość oczywiste. Prawdopodobnie no, <laughs> będzie to trzeci tom i ostatni tom Agli. Natomiast kurde, to co potem Radek Rak będzie robił, mam nadzieję, że nie stwierdzi, że kończy karierę pisarską, bo to byłby dramat <laughs> dla mnie. Natomiast, jak mówię, to co przyniesie jego umysł jest dla mnie czymś, co wywołuje we mnie taki ogromny, pierwotny wręcz entuzjazm. I myślę, że Radek Rak, oczywiście to by trzeba było zweryfikować już po fakcie, ale myślę, że to jest taki autor, który poradziłby sobie naprawdę w masie różnych gatunków czy konwencji. Myślę, że on mógłby pisać horrory, mógłby pisać takie czyste fantasy, mógłby napisać powieść obyczajową, science fiction, mógłby pisać inne weird fiction. Byłbym też, mimo że ja tego zwykle nie mówię, bardzo ciekaw tego, jak Radek Rak poradziłby sobie w krótkiej formie. Dla mnie, myślę, Radek Rak mógł pisać absolutnie wszystko, ja bym to kupił, przeczytał i pewnie bym się cieszył jak dziecko. Tak jak mówię, bawię się cudownie na jego książkach. Uważam też, że, no mimo że to zabrzmi trochę jak takie pieprzenie starego, zgrzybiałego dziada, że kiedy mamy tak ogromny wysyp książek różnorakich, no bo umówmy się, teraz wychodzi w Polsce więcej książek niż praktycznie kiedykolwiek, to cieszę się, że jest też taki jeden autor polski, który faktycznie jest niesamowicie nieszablonowy i przy tym trzyma wysoki poziom. Podczas gdy większość książek, znaczy tak było zawsze w sumie, wpada do tego jednego wora i raczej o nich się szybko zapomina, to o książkach Radka Raka ja pamiętam. I wyczekuję nowych projektów, nowych zapowiedzi, tym bardziej, że też Radek Rak to nie jest taki autor, który no wiecie, wydaje jedną książkę co pół roku. Wydaje mi się, że jego tempo to jest taki jedna książka na półtora roku mniej więcej. Gdybym miał strzelać, kiedy pojawi się trzeci tom Agli, to bym zakładał jakąś wiosnę może przyszłego roku. Ale przez to, że to nie jest tak, że jego książki pojawiają się cały czas, no to wyczekuję ich mocno. I kiedy pojawi się zapowiedź, to jestem bardzo szczęśliwy i faktycznie odliczam te dni do premiery.
Teraz już mowa o moim ulubionym autorze, jednym z tych absolutnie ulubionych autorów, czyli Joe Abercrombie. Po części ta decyzja, żeby go tutaj umieścić, wynika z tego, że dla mnie to jest najlepszy autor, jeżeli chodzi o pisanie postaci, a jakby nie było, dla mnie to jest najważniejszy element, jeżeli już rozkładamy książki na czynniki pierwsze, to na postaciach skupiam się najmocniej. Myślę, że gdybym robił listę, nie wiem, 100 ulubionych postaci w fantasy, to z kilkanaście byłoby z książek Abercrombiego. No kto by był? Glokta, Clover, Cole Shivers, Logen, Bias, Orso. Mimo że się nim brzydzę, to pewnie też Leonard Dunbrock, Bremer Dangorst, Monza. No trochę by ich było, definitywnie. Uwielbiam humor Abercrombiego, uwielbiam to, że to jest autor, który potrafi mnie tak emocjonalnie przetyrać, <laughs> że <laughs> jestem w stanie założyć kanał na YouTubie, bo gdyby nie Abercrombie, to bym nie nagrywał. No, kupuję jego książki w ciemno i też myślę, dużym sygnałem, że tak właśnie jest, jest fakt, że kupiłem trylogię książek młodzieżowych od niego. Z młodzieżowe fantasy, jasne, ale jednak no, zakładam, że jest dużo autorów fantasy, których lubię, a gdyby napisali młodzieżowe fantasy, to raczej nie byłbym zainteresowany. Z Abercrombiem tak nie jest. Też mam jakąś taką, może nie pewność, ale mam takie przeświadczenie, że to jest autor, który raczej nie będzie chciał się oddalać od fantastyki. Także na tym poziomie to też myślę będą dla mnie dość bezpieczne zakupy. Abercrombie uważam jest najlepszym obecnie tworzącym pisarzem fantasy. No i wchodzę w ciemno w jego książki. Uwielbiam gościa, uwielbiam jego książki, jest świetny. No i ostatni autor, być może delikatnie zaskakujący, to jest Dickens. <laughs> Z Charles Dickens. Po części wynika to z tego, że ogromna część jego książek jest w Polsce niedostępna i trzeba się posiłkować jakimiś bardzo starymi wydaniami sprzed 30-40 lat. Duża część książek Dickensa, większość jakby nie było, to są książki, które są starsze ode mnie, a ja nie jestem już taki młody. Mam ćwierć wieku. Po drugie, mimo że ponownie Dickens to nie jest taki autor, którego ja bym umieścił w jakiejś mojej topce ulubionych pisarzy, to to jest autor, który pisał bardzo wyraziście, mam wrażenie. Znaczy, operując tym przerysowaniem w kontekście kreowania bohaterów, tworząc tak fantastyczne opisy miasta i za tym idzie świetny klimat, operując, tak uważam, zjadliwym humorem, ciężko nie być wyrazistym. I wydaje mi się, że dużo osób czytając książki sprzed, no nie wiem, 100-150 lat i podchodząc do nich z perspektywy współczesnego czytelnika, może zarzucić im, że one są nijakie, niewyraziste właśnie. Ciężko wydaje mi się zarzucić Dickensowi. I ja się na w zasadzie wszystkich książkach bawiłem całkiem dobrze, przynajmniej całkiem dobrze. Bo i to, co przeczytałem, jeżeli chodzi o Davida Copperfielda, czyli mniej więcej połowę, mi się podobało, podobał mi się Oliver Twist, nasz wspólny przyjaciel, podobał mi się bardzo, to jest, uważam, świetna książka. I wydaje mi się, że właśnie przez tą wyrazistość ja Dickensa chcę czytać i kupować. Jeżeli oczywiście jakieś kolejne książki zostaną wydane. Najzabawniej jest chyba z polskim wydaniem Powieści o dwóch miastach, bo to jest książka, która jest regularnie, znaczy inaczej, która co jakiś czas jest dodrukowywana i bardzo szybko ten nakład się wyczerpuje i potem znowu przez jakiś czas ceny tej książki osiągają jakieś po prostu absurdalne, absurdalne wysokości. Dickens jest dla mnie takim autorem ze względu na tą wyrazistość. Wydaje mi się, że kiedy już skończę Davida Copperfielda, a mam nadzieję, że nastąpi to jeszcze w tym roku, to prawdopodobnie następnym, co będę chciał przeczytać od niego, będzie akurat książka, którą mam, ponieważ nie mam książki Dombey i Syna. To byłby prawdopodobnie mój następny wybór. Natomiast koniec końców myślę, że zabiorę się za Klub Pickwicka. To jest w ogóle chyba jedna z ulubionych książek profesora Bralczyka, tak mi się kojarzy. A profesor Bralczyk to cudowny człowiek i ma super brodę. No. Także to byli tacy automatyczni autorzy, jeżeli chodzi o kupowanie przeze mnie ich książek. Jeżeli chcecie się podzielić swoimi, to komentarze są wasze, natomiast w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam was gorąco i do następnego. Cześć.